Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam Was na test nowości kosmetycznych marki Claresa, które powstały we współpracy z Kitulcem, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak one się sprawdzą, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Na początku chciałabym pogratulować bardzo serdecznie Kitulcowi właśnie tej kolekcji. Ja ją zamawiałam sobie z Hebe, bo tam była na nie większa promocja i zaoszczędziłam aż 50 zł. Tak, shopping queen. Z tej kolekcji zamówiłam wszystko oprócz pisaka do piegów, ale za to wybrałam inną nowość, którą sobie przetestujemy, mianowicie płynny bronzer, bo oni też właśnie wyszli z płynnym konturowaniem. Są jeszcze róże oraz rozświetlacze. Rozświetlacza nie brałam z wiadomego powodu. Kolekcja Kitulca będzie wystarczająco rozświetlająca. Chociaż wiecie, mi tam rozświetlenia na twarzy nie brakuje, jednak słów kilka o tej kolekcji. Jeżeli chodzi o ceny, to najdroższy kosmetyk kosztuje 35 zł, najtańszy 20, więc ceny są całkiem spoko i przystępne. Zauważyłam też od jakiegoś czasu, że zwracacie bardzo dużą uwagę na to, gdzie wyprodukowane są kosmetyki, zwłaszcza jeżeli mówimy tutaj o tych polskich markach. I przez Was nie ukrywam, że też zaczęłam zwracać na to uwagę. I akurat w przypadku tej kolekcji wszystkie kosmetyki są wyprodukowane w Europie. O proszę, tutaj macie dowód na kilku opakowaniach. Ale to jak te kosmetyki się sprawdzą, to zobaczymy sobie dzisiaj. Przygotujcie się tutaj na mocne rozświetlenie i zanim przejdziemy do samego testu, to oczywiście zachęcam Was do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. I zaczynamy. I cały makijaż zaczniemy od bazy primera, który właśnie w tej kolekcji jest i oczywiście jak najbardziej, tak, jak się domyślacie, jest on rozświetlający. I to jest taki produkt, który działa na zasadzie, uważam, tych wszystkich glow boosterów, jak na przykład z Catrice, z Charlotte Tilbury, Maybelline czy Rimmela. Nazywa się Soft Cover Glow i kosztuje 35 zł. Jest to baza rozświetlająca nadająca cerze delikatne krycie i niezrównany blask. Można używać go na wiele sposobów, jako primer, bazę pod podkład, glow booster czy delikatny rozświetlacz. I my dzisiaj sprawdzimy sobie go jako bazę. Jeżeli chodzi o wybór kolorów, to jest jeden uniwersalny. Samo opakowanie i szata graficzna mi się bardzo podobają. I w jego przypadku mamy taki klasyczny, większy aplikator. Jeżeli chodzi o kolor, to jest taki bardzo delikatny, więc podejrzewam, że będzie ona tak mega delikatnie wyrównywała tutaj koloryt, ale nie spodziewałabym się tutaj jakiegoś krycia czy czegoś takiego, to jest po prostu baza. I zobaczcie, jak automatycznie moja twarz zaczyna się błyszczeć. Wiadomo, tego typu produkt możecie sobie używać jako takie podbicie na przykład rozświetlenia w waszym podkładzie. Jeżeli na przykład macie jakiś matowy, który lubicie i chcielibyście mu dodać takiego większego glow, no to dodajecie sobie taki produkt i proszę, efekt gotowy. I uważałabym tutaj w przypadku, jeżeli macie dużo niedoskonałości, bo już to mówiłam przy ostatnim filmiku z nowościami z Essence, gdzie testowałam Wam takie kropelki brązujące i one były właśnie rozświetlające, to pamiętajcie o tym, że właśnie przy rozświetlających produktach, jeżeli macie jakieś niedoskonałości, to one będą bardzo mocno podbite. Ja akurat mam ich bardzo dużo obecnie, bo nie wiem, co mi się wydarzyło. Znaczy wiem, <laughs> zmieniłam pielęgnację i po prostu był to Zupełnie nietrafiony strzał i teraz będę dochodziła do siebie Bóg wie ile, ale tak to jest, jak się chciało wprowadzić coś nowego. Jednak wracając do pięknego rozświetlenia, zobaczcie, jak ta baza ładnie wygląda. Jeszcze jej nie mam, tylko na czole, no i nałożę ją sobie teraz właśnie tutaj. Bardzo przyjemnie się rozprowadza za pomocą właśnie palcy, nie ma absolutnie żadnego problemu. No i jeżeli szukacie takiego bardzo mocnego efektu rozświetlenia, to myślę, że ona Wam się spodoba, bo ten blask jest po prostu przepiękny. I zobaczcie sobie teraz różnicę, jak wygląda moja cera bez tego Glow Boostera oraz z nim. Bardzo podoba mi się efekt, jaki on zapewnił na twarzy, bo faktycznie jest to takie mocne rozświetlenie, które też nie wygląda tak aż tłusto, tylko jest tak, uważam, normalnie, co wydaje mi się, że moja cera bardzo doceni. Jeżeli chodzi natomiast o zapewnienie tutaj jakiegoś koloru czy wyrównania struktury skóry, to uważam, że jest to w bardzo minimalnym stopniu. W głównej mierze widzimy tu rozświetlenie. Teraz przejdziemy sobie do płynnego bronzera. To jest jedyny produkt w tym teście nie z kolekcji Kitulca, ale jest to inna nowość z Claresy i ja bardzo chciałam Wam ją po prostu przetestować. Zwłaszcza, że ten bronzer jest chłodny, bo taki akurat kolor też wybrałam i on się nazywa Cheek to Cheek, kosztuje 25 zł, są dostępne dwa odcienie, ja mam numerek 01 Cool Summer i ma być to bronzer bez ciężkiego efektu na skórze, dodawać ma świeżego blasku i nawilżenia. Ma świetnie sprawdzać się przy cerze suchej, ma stopniowo zastygać, wtapiać się w skórę i być trwały. Zanim go nałożę, to dam Wam tutaj taką małą uwagę, jeżeli o niego chodzi. On jest bardzo mocno napigmentowany. Jak ja używałam go sobie po raz pierwszy, to przegięłam i to srogo. Więc lepiej nałożyć go mniej i jak coś dołożyć, bo możemy tutaj sobie budować jego intensywność na spokojnie, to już Wam mogę zdradzić, niż nałożyć go za dużo i mieć problem. Jedna kropeczka na razie w zupełności nam wystarczy. Ja teraz przejdę do rozprowadzenia go. I zobaczcie, no jest on ciemny, widać to. Mała ilość, a taki efekt, więc wydaje mi się też, że on będzie bardzo, jakby to można było powiedzieć, zabrakło mi słowa, wydajny. I różnica prezentuje się między stronami w ten sposób. Wiadomo, ja sobie tutaj muszę jeszcze popracować nad tą częścią, bo nie jest on do końca tutaj roztarty, ale efekt uważam, że jest świetny. Tylko tak jak mówię, nie przesadźcie z ilością, bo można to zrobić bardzo łatwo, a przy takiej niewielkiej ilości uważam, że jest to wystarczające, nie trzeba nic więcej dokładać. U mnie się on bardzo równomiernie rozprowadza, nie tworzą się żadne dziury ani nic takiego nieprzyjemnego, też nie miał jakiegoś negatywnego wpływu na inne produkty, które już na twarzy mam. Zobaczmy sobie jeszcze, jak on poradzi sobie z wykonturowaniem nosa. Jako że jest to chłodny odcień, no to możemy tutaj na luzie używać go właśnie też w tym celu. I zobaczcie, szybciutko, bezproblemowo, tylko naprawdę użyłam go tutaj niewiele. Tak delikatnie zamoczyłam tylko końcówkę pędzelka właśnie w tym aplikatorze.
Żeby wiecie, nie było przeginki, bo o to w tym produkcie łatwo. Zobaczcie sobie różnicę, bronzer jest widoczny. Jestem ciekawa, jak będzie tutaj z jego trwałością, ale to oczywiście porównamy sobie po całym dniu. Nie zrobił on nic negatywnego, na razie nie mam do niego żadnych uwag. I tu już powracamy w tym momencie na tory testowanej kolekcji i mam w rękach płynny róż do policzków. Kosztuje on 30 zł, ma piękny koralowy odcień, ma nadawać świeżości i blasku i przy tym być długotrwały. Można go używać na usta i na policzki, więc jest to taki produkt 2 w jednym. W opakowaniu kolor wygląda na dosyć jasny i też tak w tym momencie wygląda na policzku, ale ja przejdę do rozprowadzenia go sobie za pomocą palcy. No i zobaczcie, on też ma dosyć dobry pigment, więc radzę tutaj uważać też z ilością. I na twarzy, jak już go sobie tak rozprowadzamy, to on aż tak jasny nie jest. Uważam, że tutaj teraz właśnie w tym momencie widać, jak pięknie koralowy on jest. No, bardzo ładny odcień, to mu trzeba przyznać. Ja raczej w jego przypadku nie będę dokładała drugiej warstwy, bo ta jedna jest w zupełności wystarczająca. Zobaczcie sobie teraz w tym momencie, jaka jest różnica pomiędzy stronami. No, bardzo ładnego, takiego świeżego i promiennego efektu on dodaje. Jak go sobie wcześniej sprawdzałam, to używałam go również na usta, ale w tym celu to tak nie za bardzo mi akurat przypadł do gustu. Zobaczcie sobie teraz różnicę na przebitkach, zapewnia bardzo ładny taki naturalny efekt. Jeżeli chodzi o ten róż, to on nie ma w sobie takich widocznych drobinek, ale na pewno dostrzegacie to, że jest on na policzkach ciemniejszy niż w opakowaniu. Pracuje się na nim bardzo szybko i też pamiętajcie, że możecie budować sobie tutaj jego intensywność i go dokładać. Nie robi się tutaj z nim nic takiego niepożądanego bądź jakiegoś budzącego wątpliwości. Warstwy się ładnie ze sobą łączą i ten efekt robi się coraz mocniejszy, tylko tak jak mówiłam, mi w zupełności wystarcza jedna warstwa. Poza kamerą nałożyłam sobie matujący puder z Hudy. Jeżeli chcecie poznać moją top 5 ulubionych pudrów do twarzy, to odsyłam Was do filmiku. W ogóle pewnie się zastanawiacie, bo ja jakiś czas temu mówiłam, że nagrywam Wam top 5, jeżeli chodzi o róże, bronzery oraz podkłady. I gdzież są te filmy? No jakby to powiedzieć, straciły się z momentem, w którym zepsuł się mój laptop, bo wszystko miałam właśnie zapisane na komputerze, nie miałam tego na żadnym dysku zewnętrznym i wszystkie przebitki, które robiłam skrupulatnie, poszły się paść. Ja już swoje wypłakałam, jeżeli o to chodzi. Myślę, że po prostu publikację tego wszystkiego, bo muszę to wszystko oczywiście nagrać na nowo, przesuniemy sobie na początek przyszłego roku, bądź może jeszcze uda się któryś z filmików puścić w grudniu. Tylko tak jak mówię, no robię to dosyć skrupulatnie i muszę, że tak powiem, jeżeli chodzi o przebitki, być bardzo dokładna, żeby Wam wszystko idealnie pokazać. Więc tak musicie się uzbroić trochę w cierpliwość, ale na pewno te filmiki się pojawią. Ale wracając do naszego testu, teraz skupimy się na produktach do twarzy. Mam tutaj zarówno sypki puder rozświetlający, jak i sypki rozświetlacz i ogólnie chciałam się skupić tylko na tym rozświetlaczu, ale tak pomyślałam, że może ten rozświetlający puder też Wam pokażę, tylko nałożę go sobie na czoło na przykład, żebyście mogli zobaczyć, jaki on jest mocny i intensywny.
Bo jednak jakbym chciała go nałożyć na całą twarz, to by było dla mnie za dużo, bo on jest praktycznie jak rozświetlacz. Ale rozświetlić sobie za jego pomocą wybrane punkty twarzy jak najbardziej możemy. Jeżeli chodzi o rozświetlający puder, to kosztuje on 35 zł. I jest to puder z efektem glow, który idealnie dopasowuje się do różnych odcieni skóry, dzięki czemu każda kobieta może poczuć się wyjątkowo. Jego formuła zawiera mikrodrobinki odbijające światło, które subtelnie rozświetla i utrwala makijaż, tworząc efekt świeżej i wypoczętej skóry. Natomiast sypki rozświetlacz kosztuje 30 zł i pozwala nam tworzyć piękną, błyszczącą taflę na skórze. Ma stopniowalną intensywność, która pozwala uzyskać różny efekt. I zaczniemy sobie oczywiście od tego rozświetlającego pudru. I ja tutaj jestem bardzo niezadowolona z jednej rzeczy. Mianowicie znowu trafiło mi się tak, że kosmetyk przyszedł mi otwarty po zamówieniu z Hebe. Był cały rozsypany, więc wiedziałam, że na pewno był on wcześniej używany bądź swatchowany przez kogoś, whatever, w drogerii, no i taki wysłali, no ale już nie mam siły z tym walczyć. Wy zresztą też, bo jak kiedyś poruszyłam właśnie ten temat, to też pisaliście, że macie tego dość. Nie dziwię się absolutnie. I przejdziemy sobie do nałożenia właśnie tego pudru rozświetlającego na moje czoło i zobaczcie automatycznie, jaki on ma błysk. On jest dosłownie jak rozświetlacz i jeżeli nie lubicie aż tak mocnego efektu, jeżeli chodzi o puder, to używajcie go sobie jako zwykłego rozświetlacza. A wiecie co, też delikatnie go tutaj Wam na brodę dołożę. Myślę, że też fajnie się sprawdzi na przykład do rozświetlania tutaj ciała, chociażby tutaj partii obojczyków. Przejdziemy sobie teraz do rozświetlacza. Myślę, że tutaj się będzie działo, bo użyjemy sobie go oczywiście tutaj na policzku. Już się nie mogę doczekać. I wiecie, skąd ja ogólnie wiedziałam, że tamten rozświetlający puder sypki był otwierany? Też z tego powodu, że właśnie w tym rozświetlaczu, jak go otwierałam po raz pierwszy, to on miał tutaj takie zabezpieczenie, które trzeba oderwać. Więc no niestety tamten był ewidentnie używany. I jeżeli chodzi o rozświetlacz, który mam tutaj w swojej ręce, to on, jak możecie zobaczyć, ma bardzo dużo złotych drobinek. Jeżeli chodzi o tamten puder, to on jest bardziej taki neutralny. Nie mogę się naprawdę doczekać, co się tutaj za chwilę wydarzy. Też zdawajcie sobie sprawę, że prawdopodobnie troszeczkę róż straci na swojej intensywności, jednak no lecimy z tematem. Dziękuję za uwagę, tyle mogłabym nałożyć i byście już wiedzieli, że jest dobrze. Wręcz bym powiedziała, że jest rewelacyjnie, moi kochani, i zobaczcie, jaki to jest piękny efekt. Faktycznie mamy efekt tafli i to jest jedna warstwa. Myślę, że możemy go sobie tutaj dołożyć, żebyśmy mogli zobaczyć, czy jesteśmy w stanie zbudować tą intensywność. No i jesteśmy w stanie. Czy to jest intensywny glow? Jak najbardziej. Czy jestem z tego zadowolona? Oczywiście, że tak. Jak dzisiaj pójdę na spacer z Mukim po południu, to wydaje mi się, że mój policzek będzie widoczny w pierwszej kolejności już z oddali. W ogóle to nie wiem, czy słyszeliście, ale jeżeli nie słyszeliście, to ja Wam teraz powiem, że chyba 4 Listopada będzie wychodziła nowa kolekcja Ewy Red Lipstick Monster we współpracy z Bell, dlatego myślę, że sobie to przetestujemy. Będę szukała właśnie dla Was tych kosmetyków, znowu sobie zrobię jakieś turne po Biedronkach. Bardzo jestem ciekawa, co ogólnie się w tej kolekcji Ewy znajdzie tym razem, bo poprzednia no budziła takie skrajne troszeczkę, jakby to powiedzieć, opinie. Jedni byli zadowoleni, drudzy troszeczkę mniej. Kochani, dawno mi się tak policzek nie błyszczał. Zobaczcie sobie teraz różnicę na przebitkach. Myślę, że rozświetlacz tutaj wygrał w głównej mierze, ale ten rozświetlający puder też nie odbiega błyskiem. Wydaje mi się, że na chwilę obecną nie mam tutaj nic więcej do dodania. Plus zobaczcie sobie, zarówno jeden, jak i drugi produkt nie robi ciemniejszej poświaty, co jest mega istotne i myślę, że bardzo pożądane, jeżeli chodzi o właśnie tego typu produkty. Ostatnim punktem naszego testu będą usta i mam tutaj konturówkę i błyszczyk. I wiadomo, że zaczniemy sobie od konturówki, kosztuje ona 25 zł. Są dostępne 4 odcienie, ja mam odcień 03 Cream. Ma precyzyjnie podkreślać kształt, optycznie powiększać i korygować granice. Ma utrzymywać się na ustach przez wiele godzin bez konieczności poprawek, przy tym ich nie przesuszając. I te konturówki mają swoje pasujące odpowiedniki w błyszczykach i ona sama w sobie jest bardzo precyzyjna i ogólnie kolory wszystkie tych konturówek i błyszczyków były bardzo ładne. I zastanawiałam się nad jeszcze 04, bo to był taki jakby ciemniejszy odcień, była też czerwień, ale w głównej mierze mamy takie bardzo neutralne te barwy, ale koniec końców postawiłam na 03 i zobaczmy sobie, jak ona będzie wyglądała na ustach. Podejrzewam, że tutaj producent mówił o tej trwałości, jeżeli chodzi właśnie o konturówkę bez błyszczyka na niej, a my dzisiaj sobie zrobimy tak, że no niestety, ale błyszczyk nałożymy, więc wiadomo, ta trwałość będzie, znając życie, troszeczkę niższa. Choć może się zaskoczymy, nie wiem. I ja przejdę do nałożenia jej na moje usta. Konturówka jest bardzo kremowa i nie ma tutaj problemu z nałożeniem jej na usta. Rozprowadza się bezproblemowo. Sam kolor jest przepiękny, to jest taki mój ulubiony odcień. Jak wiecie, ja zazwyczaj właśnie na ustach noszę takie kolory, dlatego bardzo mnie cieszy, że ten jest mega zbliżony do tej mojej ulubionej konturówki z Maybelline. Jedyna rzecz, która mnie tak delikatnie zmartwiła, to w momencie jak robię coś takiego, to jakby troszeczkę tej konturówki się zjada z górnej części moich ust. Ja Wam to pokażę na zbliżeniu. Nie wiem, czy to będzie dobrze widoczne, ale zobaczcie sobie na ten punkt, który pokazuję teraz palcem. Czyli w sumie moglibyśmy tutaj wysnuć taki wniosek, że jeżeli chodzi właśnie o tę konturówkę, to nie możemy nią za bardzo wypełniać sobie środka ust. Okej, rozumiem to, ale nigdy się z czymś takim jeszcze nie spotkałam, więc myślę, że zrobimy sobie tak, że ja po prostu ściągnę to z moich ust, zaraz po teście tego, czy ona się odbije i obrysuję sobie nią po prostu usta i nie będę ich wypełniała. Sprawdzamy.
Nie odbija się, więc to na duży plus. Wiecie, tyle dobrze, że ten kolor tej kredki jest zbliżony do mojego koloru ust, więc będzie to wyglądało w miarę spoko. Dobrze, że nie brałam jaśniejszego odcienia, ale jaja. No pierwszy raz taka sytuacja. I wiecie, jak ja używałam sobie właśnie tych kosmetyków w teście, to teraz doszło do mnie, że nie robiłam tak, że wiecie, nałożyłam konturówkę, odczekałam i nakładałam błyszczyk, tylko robiłam to w ten sposób, że nakładałam konturówkę na całe usta i nakładałam na to błyszczyk i wtedy te formuły były ok. Co mnie w sumie teraz zresztą nie dziwi, że wtedy to miało rację bytu. Żeby tak zniwelować tutaj ryzyko waszego niezadowolenia, to powiem to jeszcze raz. Do obrysu ust, tak? Do wypełniania niekoniecznie. No cóż, taka formuła i taki produkt, widzieliście, co się tutaj stało. Myślę, że nic więcej tutaj nie muszę dodawać i teraz przejdziemy sobie do błyszczyka. I ostatni kosmetyk, który sobie przetestujemy w naszym dzisiejszym teście, to jest oczywiście błyszczyk do ust. Kosztuje on 20 zł. Są dostępne tak samo 4 odcienie jak w przypadku konturówki. Ja sobie wzięłam pasujący odcień numerek 03 o tej samej nazwie Cream. Zapewniać ma wyjątkowy blask, dbać o komfort ust dzięki formule z kwasem hialuronowym usta są gładkie i nawilżone. Przy tym ma się on nie kleić oraz nie spływać. Jeżeli chodzi o opakowanie, to to jest taki typowy błyszczyk i ma przepiękny zapach. Ja skądś ten zapach kojarzę i nie wiem, czy to przypadkiem nie było w jakichś kosmetykach Bell, też w przypadku błyszczyka, albo może to było Niuki. To było chyba Niuki z Biedronki. Też był podobny zapach właśnie. I do tej pory nie jestem w stanie stwierdzić, czy on był bardziej kawowy, czy jakiś waniliowy, ale to jest najmniej istotne. Najważniejsze jest to, jak będzie on wyglądał na ustach i przechodzę do aplikacji. Zobaczcie sobie, jakie on ma krycie. Niekiedy pomadki aż takiego, uważam, nie mają. Kolor jest bardzo ładny i zdecydowanie jaśniejszy niż ten kolor konturówki. Faktycznie nie spływa on z ust, ale zobaczmy sobie, czy on tych ust nie klei. Nie klei, więc fantastycznie. Do błyszczyka mamy mniej zastrzeżeń, jest bardzo komfortowy na ustach, nie mamy tutaj takiego uczucia ciężkości, bo sama jego formuła była dosyć gęsta i mogłoby to sprawiać wrażenie, że na ustach też taki gęsty i ciężki będzie, ale na szczęście ani się nie klei, ani nie spływa z ust i bardzo ładnie na nich wygląda. I do tego zapewnia na ustach prześliczny blask. Na obecny moment to będzie tyle z mojej strony, zobaczymy się tutaj oczywiście wieczorem na podsumowaniu. Hejka, witam się z Wami już po czasie, tak moja twarz wygląda po kilku godzinach. No nie ma tragedii, ale omówmy sobie wszystko po kolei. Oczywiście nałożę sobie tutaj błyszczyk, bo on tutaj nie wytrzymał próby czasu, ale wszyscy zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że tak w tym przypadku będzie i ja już przejdę teraz do omawiania wszystkich tych kosmetyków, które dzisiaj testowaliśmy i powiem Wam, jakie mam opinie na ich temat i zaczniemy sobie od płynnego konturowania. Zarówno róż, jak i bronzer sprawdziły się bardzo dobrze. Po czasie są one widoczne, jak możecie zobaczyć. Bronzer na pewno troszeczkę bardziej, bo wiadomo, tutaj mam dosyć dużo rozświetlacza i trochę ten róż został nim przykryty, jednak ja go w dalszym ciągu tutaj tak realnie widzę i nie zauważyłam, żeby stracił jakkolwiek na swojej intensywności, zarówno jeden produkt, jak i drugi. Na obu produktach pracuje się bezproblemowo, łatwo się rozprowadzają. Musicie pamiętać w przypadku bronzera, że jest on bardzo mocno napigmentowany i wystarczy go użyć niewiele, Róż też ma bardzo fajną pigmentację i możecie sobie oba te kosmetyki budować i dostosowywać tą intensywność pod siebie i nic się tutaj absolutnie złego nie dzieje w tym przypadku. Łączą się one też dobrze z innymi kosmetykami, więc tutaj nie mam absolutnie żadnych uwag, jeżeli chodzi o użytkowanie ich. Natomiast jeżeli chodzi o produkty do ust, to moim zdecydowanym faworytem jest błyszczyk. Ja uważam, że do mnie on bardzo pasuje. Bardzo się sama sobie spodobałam, jeżeli chodzi właśnie o ten kolor na ustach. Dawno nie miałam nic tak jasnego. I szczerze, ale dla mnie wygląda to ekstra. Błyszczyk ma dosyć mocną konsystencję i jest dosyć dobrze napigmentowany. Troszeczkę mi przypomina ten błyszczyk z Nuki, który Wam kiedyś testowałam. Nawet mają, uważam, podobny zapach. No ale producent był ten sam, więc może coś tutaj w tym jest. Jednak jest on bardzo komfortowy, nie klei ust i z nich nie spływa. Wiadomo, trwałość jest tutaj typowa. Jak coś zjecie, wypijecie, no to on Wam zejdzie. Ale tak ogólny całokształt tego właśnie, jak on wygląda, to mi się bardzo podoba. Natomiast większe uwagi mam tutaj w stosunku co do konturówki, bo może i kolor jest fantastyczny, bardzo ma kremową tą formułę, jednak no nie nadaje się tak do końca do nakładania na całe usta, przynajmniej u mnie to nie zdało egzaminu, więc w sumie do tej konturówki mam takie największe zastrzeżenia, bo nie do końca jest to taki produkt, którego mogłabym używać tak jak lubię. Jednak czy jest ona zła? Wydaje mi się, że nie, jeżeli używacie jej tylko do obrysowywania ust. No i to tyle. Ale jakbym miała wybrać spośród tych dwóch produktów, no to zdecydowanie wybrałabym błyszczyk. No zobaczcie, jak on zajebiście wygląda. Jeżeli chodzi natomiast o bazę, to ona nam dodaje przepięknego efektu glow. Tutaj mamy w tej bazie drobinki. To jest produkt typowo rozświetlający. Możecie go, tak jak mówiłam, dodawać go sobie do podkładu, bądź stosować jako bazę, bądź też jako rozświetlacz, więc to jest taki produkt wielozadaniowy w typie właśnie tych glow boosterów, o których Wam mówiłam na początku filmu. Nie zrobiło się tutaj nic takiego niepokojącego, bardzo ładnie on wygląda na twarzy, dobrze łączy się z innymi produktami, nie tworzy się ciastko, więc tu duży plus za to. I też ten sam błysk tego produktu, mimo tego, że jest bardzo mocny, to nie jest aż nadto przesadzony i nie wygląda na taki tłusty, nawet jak go macie solo na waszej twarzy. I myślę, że jeżeli szukacie takiej rozświetlającej bazy, to ta jest jedną z takich obecnie tańszych, które dostaniecie w drogerii, zaraz obok właśnie Catrice. Spośród tych dwóch sypkich produktów to zdecydowanym moim faworytem jest oczywiście sypki rozświetlacz, który jak widzicie, no na moim policzku zrobił po prostu efekt czegoś niesamowitego. Bardzo mi się to podoba, bo to jest efekt tafli, nie ma ciemniejszej poświaty, no i trwałość jest rewelacyjna. W tym przypadku produkt sam się broni, ja tutaj nawet nie muszę nic więcej dodawać, bo chyba widzicie, jak on ładnie wygląda. I też nie wpłynął negatywnie na inne kosmetyki i do tego możemy sobie budować tą intensywność, mimo tego, że przy jednej warstwie jest już ona ogromna, to możemy dokładać i jest ona jeszcze, jeszcze większa. Jeżeli natomiast chodzi o ten sypki rozświetlający puder, to on Moim zdaniem jest też taką wersją, którą możecie używać jako rozświetlacza, bądź idealnie się nada do właśnie rozświetlenia jakichś wybranych partii ciała. Ja osobiście nie nakładałabym go na całą twarz, więc jak któryś z tych kosmetyków Was zainteresuje, to zarówno z jednego, jak i z drugiego uzyskacie bardzo duży błysk, ale ja oczywiście wybrałabym ten rozświetlacz. I kochani, to by było tyle. Słuchajcie, ja się bardzo cieszę, że dosyć sporo kosmetyków się tutaj dobrze sprawdziło. Jedyne takie jakieś małe ale były co do tej konturówki, ale możecie mi dać znać w komentarzach, co myślicie o tej kolekcji, czy może już kupiliście coś i co się u Was sprawdziło, a co się nie sprawdziło. Czekam oczywiście na Wasze opinie jak zawsze. I to tyle ode mnie, widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!